Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic i tym razem już sobie wyzbierałem wszystko, co było w tej kopalni, jak pamiętacie. Jest tam jedno miejsce, do którego chciałbym was jeszcze zabrać, ale najpierw powiadomim, po, powiedzmy im, że wszystko zostało już oczyszczone.
Kopalnia jest pusta.
Oszalałeś.
Skoro tak twierdzisz?
Naprawdę? Nie żartujesz?
Tak.
To najlepsze wieści od bardzo, bardzo dawna. A więc naprawdę jesteś niezłym wojownikiem. A ja już straciłem nadzieję. Poczekaj. Mam nadzieję, że to ci się przyda. Jeśli nie, sprzedaj to jakiemuś kowalowi.
Mhm, dziesięć razy ruda. No dobra, dostaliśmy rudę, więc będziemy mogli wykonać też to zadanie dla Kowala, który nam zlecił właśnie znalezienie odpowiedniej ilości rudy, ale najpierw chciałbym jeszcze pogadać z Torwilem, Torhilem, jak mu tam było?
Jeśli on tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy. Gorzej
O właśnie, e, Thorlad. O, za mną, mhm, okej. E, pamiętam, że ktoś tu mówił o jakimś nowym mieczku. Oręż, cokolwiek. Dobra, chciałem wam pokazać to miejsce, które tam odkryłem, bo tam chyba trzeba zeskoczyć. Jest jakaś skrzynia, którą będę chciał z wami sobie zebrać. Więc lecimy sobie tutaj, później się teleportujemy. Pozbierałem też całą rudę ze ścian, jaka była dostępna. O, chyba tutaj jeszcze coś ominąłem. Właśnie, szamana jeszcze ominąłem, wspaniale. I to miejsce jest ludziska tu na dole. O właśnie, tam jak widzicie nie ma, nie wiem, nie ma, nie widziałem dojścia do tej lokacji, więc zrobimy sobie save'a. Sprint i skok. Epicki, dziękuję. Dobra, jesteśmy tu na dole. Jesteśmy na, jakimś, na jakiejś półce skalnej. I zbadajmy, co tu jest, bo tu widziałem kuferek chyba. Właśnie, jest kuferek, cudownie. Jest to stara skrzynia, otwórzmy ją. I mamy amulet. Maksymalna siła życiowa dziesięć, maksymalna mana dziesięć, dodatkowa odporność na choroby. Nawet niezłe, tylko troszkę... Możliwe, że aktualnie mamy lepsze, bo mam plus dwadzieścia do życia, a nie potrzebuję many praktycznie zupełnie. Sprawdźmy, dokąd to prowadzi jeszcze oczywiście. Później teleportujemy się na szczyt klanu Wilka i powiadomimy szefa, znaczy przywódcę, że cała kopalnia została oczyszczona. Okej, dokąd to prowadzi? Mhm, to jest jakieś boczne wejście, tak? No dobra, nie miałem pojęcia w ogóle, że tutaj coś takiego będzie. Ewentualnie chciałbym się też teleportować do klanu Ognia. Możliwe, że wybiliśmy już wszystkich orków, jacy, jacy byli w okolicy. Tam jest chyba jeszcze jakiś obóz. Wow, no bez jaj, autentycznie, w tej lokacji ich było miliardy. Serio? No dobra. Dalej zapiszemy grę i oczywiście atakujemy. Nie może być inaczej.
No tam zatrzymaj się. Zatrzymywanie się jest dla słabych. Okej, trochę do tyłu. Mhm, świetnie. Chodźcie tu. Mhm. Nie ma, obrona. Okej, teraz zginiemy. Ekwipunek. U mój Boże, po raz kolejny wielka fara, fala orków w okolicy. Leave orki alone! Mhm. Okej, do tyłu. Co najpierw może z tym troszkę się pobawimy. Najgorsze jest to, że jest tutaj ich strasznie, strasznie dużo. Okej, następny dead. Świetnie, nie widzę dokładnie z kim walczę, więc może się to zaraz chwilę źle skończyć. Zwiadowcę zabijemy szybko, cudownie. Kolejny. Oh yeah! Dobra, tam jest kusznik. Robię, ta, ro, robimy taktyczny odwrót ludziska. Przy okazji save all. Auć, wiedziałem, że to dostanę. Tu będziemy z nim walczyć. No, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, dwóch kolejnych, trzech. Jeszcze więcej. Ajdź. Ekwipunek! O, w ostatniej chwili, jaki fart. Uleczmy się. Gulasz. Mięsko. Wszystko. Mhm, świetnie. Do tyłu, do tyłu, do tyłu Bezi. Save all. I bum, punktujemy dalej. No, przyznaję, za chwilę będzie ciężko. Jezus Maria, ekwipunek, leczenie znowu. Uff, coraz więcej ich pada, coraz więcej ich pada. Jest na plus, jest na plus. Dajemy radę. Save all. Naprawdę, mam wrażenie, że wybiję wszystkich orków w Nordmarze. Cudownie, zwiadowców więcej.
Może najpierw się pozbędziemy tego za naszymi plecami. Świetnie, o to chodziło. Ten... Oh yeah! Awa... Oswobodź Nordmar! Tak jest, ludziska! Wykonane! Nordmar jest wolny. Wow, okej. No nie spodziewałem się, że uda mi się wykonać to zadanie. Pozbieramy w takim razie wszystko. I mamy naprawdę dużo teraz expa. Cudownie. Jeszcze mi tutaj zające się pamiętają. Zajec giń. Pięknie. Nawet dwa. Jeden. Drugi więcej. Ale wow, dobra, jedna z trzech krain Myrtany właśnie została oswobodzona, ludziska. Co? <laughs> Serio, nie miałem pojęcia, że się to uda. E, naprawdę. Zobaczymy jeszcze, pójdziemy oczywiście do klanu Ognia i powiadomimy ich, że zrobiliśmy wszystko, co chcieli. Mogliby dać jeszcze jakiś epicki, epicką nagrodę, niż tylko gówniane dziękuję. Serio, save all. Czyli wszystkie obozy orków zostały przez nas wytłuczone. Cudownie, byliśmy dosłownie wszędzie. Nordmar jest aktualnie najlepiej znaną przez, znaczy najlepiej poznaną przez Beziego krainą. Okej, tutaj wszystko. Pozbieramy sobie jeszcze. Mhm, więcej broni. Szaman, nie, nie szaman, tylko elitarny wojownik. Coś jeszcze? Coś tu było, powiedzmy? Chyba nie. W takim razie, Bezi, ulecz się proszę. Sprawdzimy, co oni mieli w obozie dokładnie. Może jakaś skrzynia. A później lecimy powiadomić o oswobodzeniu kopalni. I wracamy do klanu Ognia, by powiedzieć im o uwolnieniu całego Nordmaru. No i niech ktoś mi powie, że nie jest epicko. Oczywiście, że jest epicko. Pięknie. Wiecie co? Weźmiemy mięso z tych zająców. Tak zawsze troszkę więcej tego mięsa będzie. Weź wszystko. Do tamtego questu jeszcze dla e, Silden. Hmm. To w ogóle jakieś zejście. Nie byliśmy tutaj na pewno. Bierzemy dziką jagódkę i sprawdźmy, czy mieli jakąś skrzynię tutaj. Tak, jest jakaś skrzynia, świetnie. Metalowy, metalowy kuferek bierzemy. A w nim telekineza, fala płomieni, wszystko. Woda, woda znaczy. Fajka, złoty kielich, pieczeń, świetnie. Miecze jakieś, miecz dwuręczny, szkatuła, zardzewiały kilof, tam jeszcze coś stoi chyba. Co to jest? Nie wiem, to jest ozdoba. Kolejny namiot.
Hmm, tutaj już nic nie ma. Zobaczmy jeszcze, czy tam jest coś w tamtym kierunku. Nie, oni rzucili broń i uciekli po prostu. <laughs> Wiadoma reakcja. I właściwa na widok mojej, mojego hełmu. Dobra. Do klanu Wilka. Później możemy nawet chyba... Zobaczymy, czy możemy też powiadomić o tym króla. Ale nie mam pojęcia. Do przywódcy. I powiemy mu o wszystkim. Przy okazji mogłem się przespać w mojej chacie. Dobra, prześpimy się w takim razie tutaj. Wstawaj.
Co jest?
Potrzebuję twojego łóżka.
Nie masz nic do roboty?
Chyba kpisz. Mieliście mi dać jakieś ostrze, cokolwiek. Ostrze zniszczenia świata. Czemu nos mnie swędzi? O goddammit, tak mocno. No dobra. Jestem zasmucony, że nic mi nie dają. Chyba że ten koleś od questu zginął. Najwidoczniej go nie dostaniemy. Ale tak czy siak idziemy się przespać teraz. Kumar. Może ty mi powiesz coś? Nie. Myśliwy, nikt mi nic nie powie. Dzień dobry, do widzenia, co najmniej gratuluję, coś, nic. Kompletnie. Zero. Oswobodziłem waszą krainę. A tu nagle nic. Nie padacie pod nogi, nie padacie nic. Wiecie co? Zobaczymy jeszcze. Jesteśmy w klanie... A, bo my w klanie wilka jesteśmy, jak kretynie jeden. Dobra, e, do klanu młota. To tutaj była ta kopalnia. No, mój błąd, mój błąd, mój błąd, ludzie. Może tu nam powiedzą. Coś dziękuję i tak dalej, wiecie. Hello. Może ty? Pokaż mi swoje... Potrzeb... Pokaż mi, jak się szuka rudy. Potrzebuję, potrzebujesz pomocy? Dla, na razie nie. E, myśliwy, myśliwy. Gdzie jest ten, ta chatka, w której... Chyba tam. Hmm, wojownik. Może tutaj był też kowal, który potrzebował tej rudy, dużej ilości rudy. Myśliwy, kolejny.
Jasne.
Wojownik. Może to ty potrzebowałeś przypadkiem tej rudy?
Człowieku, czego chcesz?
Pokaż mi, jak wyku- wykuć broń z magicznej rudy.
Pokaż mi.
Walczyłeś dzielnie i pomogłeś naszemu klanowi. Dlatego dam ci szansę. Kiedy będziesz już gotów, pokażę ci, jak wykuć broń z czystej, magicznej rudy. Broń o niezwykłym pięknie i mocy. Oręż godny królów i książąt.
No to super. Naucz mnie swojej sztuki.
Naucz mnie swojej sztuki.
Wielu kowali chciało się u mnie uczyć. Wszystkich odprawiłem z kwitkiem.
Dlaczego?
Nie byli dość dobrzy. Jeśli mam cię uczyć, musisz ruszyć w świat i nabrać doświadczenia. Wykuwaj różne bronie z całego świata. Tylko w ten sposób możesz nabrać odpowiedniego doświadczenia. Proszę, kiedy już będziesz dość dobry, wykuj dla mnie ten miecz. Jeśli dobrze się spiszesz, może przyjmę cię na naukę.
Okej, dostaliśmy. Ingar potrzebuje miecza. Miecz Nordmarczyka otrzymano. Zobaczmy, ile on, ile on wymaga. O, o, zobaczmy.
Może lepiej nie zwalaj tego.
Gdzieś tu powinien być ten przepis, prawda? Mhm. Miecz Nordmarczyka. Obrażenia od ostrza dziewięćdziesiąt, wykute własnoręczne dziesięć, siła sto siedemdziesiąt, walka mieczem, ku...
Jeśli on będzie tak cały czas,
O, kły szablozęba. Wiedza kucie broni z rudy. Może być dla nas bolesne. Kowal, kucie broni z rudy dwadzieścia pięć. Nie, nie chcę na to na pewno tracić e, swoich sił. Więc tak, to nie ty potrzebowałeś tej rudy. To zawsze jest chyba po dwóch kowali, prawda?
Ale nadal mi się to nie...
Zobaczmy, jeśli powinien być ten drugi.
Mimo wszystko tak nie może.
Później go poszukam. Najpierw jedziemy, jedziemy tutaj jeszcze do przywódcy. Zabójca orków, zabójca orków. Kolejny zabójca orków. Może tam jesteś? Tak.
Słyszałem o twoich czynach mających na celu oswobodzenie kopalni. Dobra robota.
Będę coś z tego mieć?
Proszę, złoto przechowujemy w tym kufrze. Weź sobie.
Tylko to? Nie masz przypadkiem czegoś innego do roboty?
Nie masz przypadkiem czegoś innego do roboty?
Wszystko idzie zgodnie z planem. Wystarczająco już wspomogłeś nasz klan. Jesteśmy twoimi wielkimi dłużnikami.
Mhm. No dobra, doskonale. Dostaliśmy możliwość otwarcia sobie kuferka. Zobaczymy, co jest w środku. Może coś zajebistego. Tysiąc sztuk złota i lodowe ostrze! Jakie piękne! Obrażenia od ostrza osiemdziesiąt. Może być. Pochodzi z te, e, pochodzenie tego ostrza nie jest znane. Przypuszcza się, iż stworzył je mistrz miecza w służbie Adanosa. Zobaczmy, jak wygląda. Zdolności łowieckie plus jeden, reputacja klanu Młota plus dwa. Zobaczmy, jak, ten, jak to ostrze wygląda. O, kozackie. Dobra. Później będziemy z nim łazić. Oczywiście zaostrzymy i tak dalej. Na razie ganiamy z tym. Ponieważ jak w momencie, gdy wyuczymy się już walki dwoma mieczami, to później sam zdecyduję, co będę chciał rozwijać.
Będzie jeszcze więcej.
Czy postawimy na walkę bronią dwuręczną dalej, czy może jednak już na coś ciekawego.
Ale nadal mi się to... Chyba nie chcę tego słyszeć.
Dobra, może to ty potrzebowałeś? Oto twoja ruda.
Oto twoja ruda.
Właśnie.
Dobra, a oto twój pancerz. Mam nadzieję, że będzie pasować. Na szczęście nie jesteś zbyt duży.
No dobra, co dostałem? Lekki... Fuj, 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 fuj. Pokaż mi twoje towary.
Pokaż mi.
Hmm, sprzedamy ci to w takim razie troszkę rzeczy. Przede wszystkim ten pancerz, którego nie potrzebuję absolutnie w ogóle.
A to siła plus pięć to sobie zostawię, więc tak, miecz dwuręczny sprzedajemy, lodowe ostrze zostaje, szeroki miecz, miecz, zardzewiały miecz, to też, to też, to też, ostry bełt zostaje. Orkowa kusza sprzedamy, szesnaście tysięcy jest już. Teraz sto, dwadzieścia tysięcy, całkiem nieźle. dwadzieścia pięć. To ci jeszcze sprzedam, świetnie, dołóż złoto, handlujemy. Hmm. I większość rzeczy to już raczej nie zrobisz, a...
Zostaw mnie w spokoju.
Aha, ty nie chcesz z nami w ogóle gadać. W takim razie lecimy teraz, ludziska, do klanu Ognia. I powiemy im o wyczyszczeniu Nordmaru. Oni zlecili nam główne zadanie przecież. Łyczek. Hmm, przy okazji dwadzieścia pięć punktów, to może podniesiemy trochę siłę.
Mamy oko na wszystko.
No wiem, wiem, wiem. Tylko ja bym chciał mieć więcej mocy. Ale lodowe ostrze mi się podoba, przyznaję. Dobra, najpierw powiadomimy o sukcesie wykonania zadania. Nordmar jest wolny.
Nordmar jest wolny.
Klany będą ci wdzięczne po wsze czasy. Żadna suma złota nie będzie wystarczającą zapłatą za to, co dla nas zrobiłeś.
Chwileczkę.
Tak?
Mm, może broń, może trochę rudy, może być złoto, może broń.
Może broń?
Dobry wybór. Proszę, weź mój miecz. Zasłużyłeś na niego.
Wow, miecz Nordmarczyka otrzymano. Cóż to za broń? Miecz Nordmarczyka. Dobry, dziewięćdziesiąt obrażeń. Jednoręczny. Wow, i ładny przede wszystkim. Fajny kolor ma. Będziemy z nim łazić. W takim razie załóżmy ponownie tarczę. No i poduczmy się troszkę, naucz mnie walki.
Nauczysz.
Pytanie, czy ja chcę tą halabardę? No i tak mamy mnóstwo doświadczenia. Ile musimy mieć do zdolności łowieckiej? dwieście, tak? Do tego, do walki dwuręcznej, wiecie co? Bo zdolności łowieckie sobie troszkę podtrenujemy jednak. Tą halabardę to ona jest piękna, ładna i super, ale może niekoniecznie. Mm. Okej. No, zdolności łowieckie podtrenujemy. I będziemy mieć naprawdę wykoksaną postać. Osełka. Chcę zaostrzyć ten miecz. Miecz Nordmarczyka, genialnie.
To nic nie da.
Nie mogę tego zaostrzyć. Broni magicznej nie można modyfikować. Uuu, smutno mi. Czyli łącznie ma sto teraz obrażeń. To jest dużo.
Okej. Kolan, naucz mnie czegoś o kowalstwie, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi.
Mm, o, masz pięknie, wielką ilość pieniędzy, więc ja ci od razu posprzedaję wszystko. Kostur z ostrzem, halabarda. Wiecie co, jedną sobie zostawię i zobaczę, jak się tym walczy. A później zdecyduję, czy będziemy trzymać, czy też sprzedajemy. Ok, zostawię też swój topór oczywiście. Mm, hmm, świetnie. Więc tak, ta halabarda zostaje, lodowe... Aha, bo ta halabarda tamta jest chyba na... jest quest itemem, więc i tak nie będziemy mogli jej sprzedać. Szamański kostur. Właśnie, kostur i mraka. E, to jest quest item, dlatego nie możemy go sprzedać. Mhm. No i co? I chyba lecimy w takim razie gdzie teraz? Wiecie co? Polecimy do króla. Chcę, się, chcę mu powiedzieć, może będzie coś związanego z tym, że wyzwoliliśmy Nordmar, bo tutaj więcej rzeczy już chyba nam nie zostało do zrobienia. Dostaliśmy zajebistą naprawdę broń. Nie wiem. Nie pamiętam, czy... Wiem, że broń króla jest też mocna, ale...
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Świetnie. No to ty już nie masz mi nic do powiedzenia w takim razie. Lecimy do... Silden. Do diabła, gdzie to jest? Okay. Wymieniamy. Do Nordmaru raczej nie będziemy już zaglądać. Z uwagi na to, że no, wykonaliśmy wszystko praktycznie. Główny quest też jest wykonany. Świetnie. Mhm. Doskonale. Jesteśmy w Silden ponownie. I teraz co ja chciałem? A tak, ja chciałem troszkę się oddalić i sprawdzić, jak się walczy halabardą. O, świetnie. Hmm, no jakiś tam, jakiś tam zasięg ma. Znajdźmy jakiś, jakiegoś przeciwnika. Chcę zobaczyć, jak się tym walczy.
Lepiej uważaj na słowa.
Jakiegokolwiek. Zobacz przede wszystkim dystans, na jaki mogę tym atakować.
Śpisz, czy jesteś martwy? Jesteś martwy. No to w takim razie gdzieś tu powinno być na pewno topielce. O, skrzynię od razu znajdziemy. Przy okazji kuferek. Otwórz go proszę. Tak, widzę. Już widzę topielce. Amnezja, terror, bierzemy. Tą drugą skrzynię też sobie sprawdzimy. Wykonam, będziemy teraz wykonywać zadania dla Silden, tego miasta. A dopiero później pójdziemy dalej. Varant jest jeszcze daleko. W ogóle na naszej drodze przecież e, stoi mapa, proszę. Właśnie, na naszej stronie, przecież na naszej drodze jeszcze stoi Gelden, Trelis, dopiero później e, miasta Varantu. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Wow, no dobra, przyznaję, zasięg spory. Uuu. Okej. Kurczę, to może być naprawdę dobre. Czyli co, jednak podnosimy siłę? Nie mogę się zdecydować, czy... Hmm. No dobra, a jak ten miecz się sprawuje? Miecz plus tarcza, świetnie. O, tu widzę dobry cel. Wiecie co? W sumie powiem tak, nie jest to złe, ale zasięg mały. O, mam dylemat. Zostawię sobie ten miecz ludziska. Na pewno go zostawię. Hmm, tylko, że będę chciał również rozwinąć do czterystu. Nie, zdecydowałem. Dobra, walczymy halabardą. Zbieramy te czterysta siły. Halabarda jest potężna. A te miecze są szybkie, ale jak będziemy mieć już czterysta siły, to na pewno też zainwestujemy w miecze. W dwa. Ok, dobra, tam jeszcze jednego widzę. Sobie wybijemy od razu te topielce. No, widzę kolejna skrzynia nawet. Świetnie. Zobaczymy, co jest wewnątrz. Mhm, poproszę. Dobra, zmień proszę broń na tą. Tak, troszkę uleczymy się z choroby, którą rozpruwacze nas za- zaraziły.
Ponownie pod Silden prosimy. I cóż, ludziska, ja się przelecę aktualnie po całym mieście, pozbieram to drewno, które tutaj jest porozrzucane, a także odwiedzę rybaków, zbierając ich połów, żeby móc zanieść do młyna.
Nic wielkiego się raczej.
Tam, do młynu chyba. Młyna? Młyna? Młynu? Do młyna. E, zanieść do młyna i cóż, chyba tutaj podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. Hejka! I rozdam oczywiście siłę. No cześć.